Oszukany w Dubaju? Pomożemy Ci odzyskać pieniądze. Nabrali Cię na szejka krzaka? Wtopiłeś kasę w inwestycje widmo? Global Tax Partners pomoże Ci odzyskać stracone fundusze. Jeśli padłeś ofiarą oszustwa w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, masz dowody. Przelewy, korespondencje, dokumenty, a kwota przekracza 2 miliony dirhamów. Jesteśmy po Twojej stronie. Nasz zespół przeprowadza kompleksową analizę prawną i współpracuje z najlepszymi kancelariami w Dubaju i Abu Zabi. Podejmujemy działania zarówno karne, jak i cywilne, reprezentujemy Cię w sądzie i robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby odzyskać Twoje pieniądze. Czas to pieniądz. Szybkie działanie zwiększa Twoje szanse na odzyskanie środków, zanim znikną z ZIA jak kamfora. Śledź nas na naszych kanałach społecznościowych, aby być na bieżąco z naszymi usługami i poradami. Zaufaj Global Tax Partners i zmień swój finansowy koszmar w sukces.